Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rudy trzynaście, a tutaj bodajże trzeci odcinek serii szybkich meczy FIFA piętnaście. Dzisiaj zagramy sobie mecz P S G kontra Atletico Madryt, pierwszy jakby mecz klubowy, nie licząc tego początkowego. Ostatni mecz był na serio bardzo fascynujący. Stroje to chyba domowe i wyjazdowe. Znowu trzeba wszystko pozmieniać. cztery minuty. Zawodowiec i piłka z M L S-u. I wrócę do Was, jak tylko poukładam skład, a będziemy grali składem P S G. Ułożyliśmy już nasz skład, a będzie on wyglądał tak. Sirigu na bramce, w obronie Van der Wiel, Thiago Silva, David Luiz i Lucas Digne. W środku pomocy Matuidi, Verratti i Pastore, a w napadzie Lucas, Ibrahimowicz i Lavezzi. Na ławce znajdują się Douches, Marquinhos, Aurier, Thiago Motta, Rabiot, Cavani i y, chyba no y, Bach, Bachebek. Więc znowu rozpoczynamy mecz, żebym go nie przegrał.
Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szawarowicz. Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Madryt to nie tylko Real, ale i Atletico. To kluby, którego siły między siebie miłość mieszkańców Madrytu. Ale Tomek przyznał, że tam jeszcze jedno jest kryterium tej miłości, kryterium zamożności. Real jest klubem bogatszych warstw społecznych, a Atletico klubem biedniejszej części Madrytu. Parc des Princes jest na co dzień stadionem P S G, ale co ciekawe, na inaugurację tego stadionu wcale nie zagrali jego gospodarze. W tym spotkaniu, to warto przypomnieć, zmierzyły się ze sobą drużyny Olympique Marsylia i zespół z Baskii.
Tak wygląda skład Atletico.
No i tak jak zawsze, do zobaczenia po pierwszej połowie tego spotkania. Jesteśmy po pierwszej połowie tego meczu i jak widzicie, wygrywam jeden do zera. Nie jest to ciężki mecz, ale łatwy też nie jest. Widzicie statystyki. Zrobimy sobie dwie zmiany prawdopodobnie. Zejdzie Pastore i wejdzie Rabiot. I zejdzie Lucas, a wejdzie Cavani. No, są dwie nasze zmiany. Do zobaczenia po meczu.
Mamy zmianę dwóch zawodników.
Jakby koniec meczu, wynik dwa do dwóch. Mm. Damy zakończ mecz remisem, bo w towarzyskich, czy znaczy nie w towarzyskich, ale w różnych meczach za, mecze zakończają się remisem, a nie chcę, wiecie, przypadkowo przegrać i kolejnej gry stracić. Ale za to, jak jest remis, mogę wam rozdać kilka kart Panini. Poczekajcie. Jestem z powrotem, a mam do rozdania, może być albo osobny, albo wszystkie pięć do rozdania. Pierwsza z nich jest Diego Godin, drugą z nich jest Zlatan Ibrahimowicz, trzecią z nich jest Cesc Fabregas, czwartą z nich jest Rafinha, a piątą z nich jest Power Up The Goal Machine Leo Messi.
Co zrobić, żeby wygrać takie pięć kart razem? Napiszcie w komentarzach taki fajny wierszyk, który łączy słowa karty Panini i radość. Może być chociaż te cztery linijki, jedna zwrotka takiego wierszu, ale żeby było tam jakby te jakby jedno połączone słowo karty Panini i słowo radość. Życzę powodzenia w tworzeniu. Yy, spośród najlepszych, którzy wybierzą taki wierszyk, spróbuję się skontaktować i oddam mu te pięć kart. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.